Dzień dobry. Wszyscy znamy kogoś albo sami korzystamy od czasu do czasu z kredytów i pożyczek. Robimy to po to, żeby już dzisiaj kupić coś, na co zarobimy dopiero w przyszłości. Ale żeby radość z zakupu nie została popsuta przez jakieś niemiłe niespodzianki w przyszłości, warto zawsze zastanowić się i sprawdzić, ile kosztuje zaciągnięcie kredytu, ile kosztuje zaciągnięcie pożyczki. I właśnie o tym dziś kilka słów chciałbym opowiedzieć. Możemy zastanowić się, dlaczego tak wiele osób kupuje samochody, wycieczki bądź telewizory, korzystając z kredytów bądź pożyczek. Myślę, że częścią odpowiedzi są reklamy, które nas otaczają. Cóż one nam mówią? Kup teraz, nie czekaj, nie odkładaj na później swoich marzeń, zrealizuj te swoje marzenia już dziś. Jeśli nie masz dziś na to pieniędzy, nie ma problemu. Pożyczymy ci je. Co więcej, pożyczymy ci je przy bardzo atrakcyjnym oprocentowaniu i cóż widzimy wtedy? Jakąś niską liczbę, ale bardzo wyraźnie widoczną na reklamie. dwa procent, trzy procent, czasem nawet zero. Ta liczba bardzo często ozdobiona jest małą gwiazdką. Ja mam taki zwyczaj, że od czasu do czasu lubię spojrzeć, dokąd taka gwiazdka z reklamy nas prowadzi. Bardzo często ta gwiazdka w takich reklamach prowadzi nas do małego, nie rzucającego się w oczy tekstu, gdzieś na dole reklamy bądź ulotki, gdzie wśród takiego suchego, nudnego, prawniczego języka pojawiają się cztery tajemnicze literki R R S O, a obok nich jakaś wartość procentowa, często wyższa niż to, co się nam rzuca w głównej części reklamy. Tam mamy dwa procent, które bardzo wyraźnie widzimy, które nas bardzo przyciąga, a tam wśród drobnego druku pojawia się nam jakieś dwadzieścia procent. Możemy się wówczas zastanowić, no to jak to w końcu jest? Co jest tym prawdziwym kosztem naszej pożyczki? Ile ja tak naprawdę zapłacę za to, że dzisiaj kupię coś, a nie będę czekał na to gdzieś w przyszłości. Spróbujmy sobie odpowiedzieć na to pytanie tak krok po kroku. Dla większości kredytobiorców takim, taką pierwszą typową myślą, gdybyśmy spytali ich o to, ile kosztuje kredyt lub pożyczka, odpowiedź byłaby, no to jest oprocentowanie, tak? Nasz koszt kredytu, koszt pożyczki to jest oprocentowanie, które muszę zapłacić. I to jest zupełnie naturalna odpowiedź dla bardzo wielu osób. Okazuje się jednak, że to bardzo często nie jest wszystko. Bardzo często z kredytami bądź pożyczkami, zwłaszcza takimi konsumpcyjnymi, które wykorzystujemy do tego, żeby kupić właśnie telewizor, wycieczkę, samochód, Związane są z różnego rodzaju prowizje, opłaty, inne kwoty, które musimy zapłacić, na przykład w formie obowiązkowego ubezpieczenia siebie lub rzeczy, którą kupujemy, albo jeszcze coś innego, co tylko zależy od inwencji osoby przy, przygotowującej daną ofertę. I co wtedy? Okazuje się, że w takiej sytuacji porównanie różnych ofert jest dosyć trudne. Bo chciałbym wiedzieć, w którym banku taką pożyczkę zaciągnąć. Więc zbieram oferty i cóż widzę? Mam jeden bank, który mi oferuje wyższe oprocentowanie, ale niższe poz-, ale niższą prowizję. Inny bank oferuje mi niziutkie oprocentowanie, ale prowizja jest większa. Oprocentowanie zwykle mamy naliczane w stosunku rocznym. Prowizje są jednorazowe, zatem lepiej mieć kredyt na dziewięć miesięcy, a może bardziej mi się opłaca zaciągnąć kredyt na półtora roku. Jak się w tym wszystkim połapać? I tu właśnie z pomocą przychodzi nam nasz dzisiejszy bohater. Tajemnicze R R S O. Już teraz nie bardzo tajemnicze, bo wiemy, że to rzeczywista roczna stopa oprocentowania. Cóż to jest? Jest to wartość, która jest specjalnie wyliczana w taki sposób, żebyśmy tak, takie zróżnicowane oferty mogli łatwo porównać. Rzeczywista roczna stopa oprocentowania to jest nasz całkowity koszt kredytu, który ponosimy my jako konsumenci, wyrażony jako procentowa wartość kredytu, który zaciągnęliśmy i wyrażona w stosunku rocznym, czyli te różne na przykład jednorazowe prowizje, jednorazowe opłaty niejako tłumaczymy na język rocznego oprocentowania. Dzięki temu możemy dużo łatwiej porównać różne oferty, ale co więcej, dzięki temu jesteśmy w stanie odpowiedzieć sobie na pytanie, ile tak naprawdę ta pożyczka czy ten kredyt będzie nas kosztował. Więc możemy z kolei spytać, to skąd w takim razie biorą się te wielkie różnice pomiędzy tą liczbą, która się nam rzuca w oczy na reklamie i tym R R S O napisanym małym drukiem. Myślę, że najlepszym sposobem, żeby to wyjaśnić, jest posłużenie się prostym przykładem. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Idziemy do banku, chcemy zaciągnąć kredyt na jeden rok, chcemy pożyczyć sto złotych. Bank nam mówi, ok, proszę bardzo, oto jest oferta. Oprocentowanie tego kredytu na jeden rok wynosi dziesięć procent rocznie, ale drogi konsumencie, drogi potencjalny kredytobiorco, za to, że wypłacimy ci ten kredyt, za to, że udzielimy ci ten kredyt, musisz zapłacić pięć procent prowizji już w momencie wypłaty tego kredytu.
Co oznacza dla nas taka oferta? Oznacza, że do ręki dostaniemy dziewięćdziesiąt pięć złotych, bo złożyliśmy wniosek o kredyt na sto złotych, musimy zapłacić pięć procent prowizji za udzielenie kredytu już w momencie jego udzielenia, czyli dostajemy sto pięć, od razu bankowi oddajemy, w ręku zostaje nam dziewięćdziesiąt pięć. Ile musimy oddać za rok? Za rok musimy oddać sto dziesięć złotych. Dlaczego? Dlatego, że sto złotych to jest kwota naszego kredytu i dziesięć złotych to są odsetki, które przez rok narosły. dziesięć procent od stu złotych. A to oznacza, że nasz całkowity, prawdziwy koszt kredytu wyrażony poprzez R R S O, rzeczywistą roczną stopę oprocentowania, to szesnaście procent. Dlaczego? No, dlatego, że tak naprawdę do ręki dostaliśmy dziewięćdziesiąt pięć złotych, a to pięć złotych jest też częścią kosztu naszego kredytu. No dobrze, to teraz, yy, zastanówmy się dalej. A co by było, gdybyśmy chcieli taki kredyt na takich samych warunkach zaciągnąć na pół roku? Czyli znowu oprocentowanie roczne to dziesięć procent. Prowizja za udzielenie kredytu pięć procent. Ona nie zależy od okresu, na jaki kredyt jest udzielony. Cóż to w takim razie oznacza? Znowu do ręki dostaję dziewięćdziesiąt pięć złotych. sto złotych kredytu minus pięć procent, minus pięć procent od stu złotych prowizji, czyli dziewięćdziesiąt pięć złotych. Za pół roku muszę oddać bankowi sto pięć złotych. Dlaczego? Dlatego, że kwota kredytu to sto złotych, a za pół roku naliczone odsetki to połowa z dziesięciu procent. Bo dziesięć procent dotyczy całego horyzontu rocznego. Ponieważ kredyt jest na pół roku, to mamy połowę z dziesięciu procent, które mieliśmy naliczone w pierwszym przykładzie. Czyli dzisiaj dostaję dziewięćdziesiąt pięć złotych, za pół roku muszę oddać sto pięć. Oznacza to, że R R S O w takim kredycie wynosi już dwadzieścia dwa procent. Zwróćmy uwagę. Oprocentowanie dziesięć procent, R R S O dwadzieścia dwa procent. Już widzimy, że jest całkiem spora różnica. Ale zadajmy sobie kolejne pytanie. No dobrze, ale przecież jeśli chodzi o same odsetki, to w moim pierwszym przykładzie w kredycie na rok zapłaciłem dziesięć złotych jako odsetki. W tym drugim przykładzie płacę pięć złotych mniej. To dlaczego R R S O jest nagle większe? Dlatego, że kredyt jest tym razem na pół roku. O połowę krótszy okres kredytowania, ale prowizja, którą musiałem zapłacić na początku, pozostaje ta sama i ona jakby rozkłada się na krótszy okres, czyli na jeden miesiąc korzystania z mojego kredytu przypada większa część, większa kwota tej początkowej prowizji. W pierwszym przykładzie to pięć złotych początkowej prowizji rozkładało się na miesięcy dwanaście. W drugim przykładzie rozkłada się tylko na miesi-, na miesięcy sześć i to właśnie powoduje, że faktyczny wz-, faktyczny koszt kredytu wyrażony właśnie w takim, jako roczna, jako ekwiwalent rocznej stopy procentowej jest w tym przypadku wyższy. No to zmieńmy sobie jeszcze jedną rzecz, kolejną. Już widzimy, że im krótszy okres kredytowania, przy innych warunkach takich samych, tym R R S O wyższe. I to się nam właśnie potwierdza w naszym ostatnim przykładzie. Teraz zaciągnąłem kredyt na trzy miesiące. Znowu płacę pięć procent początkowej prowizji. Naliczone odsetki w tym czasie to tylko dwa i pół złotego, tak? Bo odsetki za pół roku to było pięć złotych, to połowa z połowy roku, czyli jeden kwartał, daje nam dwa i pół złotego naliczonych odsetek za jeden kwartał, czyli jedną czwartą z dziesięć, z dziesięciu procent, innymi słowy, liczone od stu złotych. Ale moja prowizja początkowa jest cały czas taka sama i w efekcie otrzymuję kredyt z R R S O już w wysokości trzydziestu pięciu procent. Czyli jak widzimy, tutaj okres, na który kredyt zaciągnąłem, bardzo mocno zmienia mi mój faktyczny koszt, y, pozyskania tego kredytu, który obliczam w sposób porównywalny między różnymi ofertami. Więc żeby podsumować to, o czym sobie dzisiaj opowiedzieliśmy. O co warto z tego wszystkiego zapamiętać? Przede wszystkim pamiętajmy, że kiedy zajmujemy się naszymi finansami, czy pożyczając od kogoś pieniądze, czy lokując gdzieś środki, to sto złotych dzisiaj to jest zupełnie coś innego niż sto złotych za rok. Wydawałoby się, że jest to dosyć nieintuicyjne. Dlaczego sto złotych dzisiaj i sto złotych za rok to jest coś innego? Dlatego, że wszyscy wolimy mieć różne rzeczy tu i teraz, niż na nie czekać. Jeśli ja mam sto złotych dzisiaj, to dzisiaj mogę za nie coś kupić. Jeśli będę miał sto złotych dopiero za rok, to moją wyczekaną rzecz będę mógł kupić dopiero za rok. Co mi umożliwia kredyt bądź pożyczka? Umożliwia mi to, że nie będę musiał czekać przez ten rok na to, żeby sobie moją wymarzoną rzecz kupić. Czymże jest wtedy zatem koszt tego kredytu lub pożyczki? Jest opłatą za moją niecierpliwość. Pamiętajcie zawsze, że to, ile musicie zapłacić za pożyczenie pieniędzy, musicie porównać z tym, i czy jesteście gotowi tyle zapłacić za waszą niecierpliwość. Jeśli stwierdzicie, że tak, chcecie taki koszt ponieść, tak, potrzebujecie tej rzeczy już teraz z różnych powodów, To wtedy pamiętajcie, żeby dokładnie przeczytać wszystkie warunki waszej oferty. Pamiętajcie o tym, że im krótszy czas pożyczania, tym większa rola różnego rodzaju opłat i prowizji, które nie zależą od okresu kredytowania. One naprawdę mogą bardzo mocno zmienić wasze R R S O, czyli wasz faktyczny koszt uzyskania środków finansowych. Jeśli już przeczytacie wszystko i chcecie porównać sobie różne oferty, najłatwiejsza rzecz, którą można zrobić, to popatrzeć na R R S O, którą, które praktycznie wszyscy kredytodawcy czy pożyczkodawcy muszą Was przy takich zwykłych kredytach konsumpcyjnych, muszą Wam przy takich zwykłych kredytach konsumpcyjnych przedstawić. To jest bardzo ważne. Macie prawo do tej informacji i wykorzystajcie tę informację. I pamiętajcie o tym, o czym wspomniałem wcześniej. Warto czytać drobny druk. Zatem udanych zakupów. Dziękuję bardzo za uwagę.